Cześć! Witam Was na moim kanale i dzisiaj będę mówił o daniu dosyć smakowitym, pysznym, a mianowicie o wątróbkach zawijanych w boczku prasowanym. Zapraszam. Do wątróbek potrzebujemy kilku składników. Oczywiście są to wątróbki, wątróbki drobiowe, kurze w tym wypadku. Potrzebujemy boczek prasowany, mniej więcej taki. To jest dosyć ciekawy, kupowany w moim ulubionym sklepie. Wygląda mniej więcej w taki sposób. Bardzo ładny, elegancki boczek. Oraz nieco oleju, troszkę oleju oraz suszone śliwki. To nam będzie potrzebne. No i oczywiście patelnia, na której będziemy smażyć nasze wątróbki. Zaczynamy oczywiście od umycia wątróbek. A więc zatem otwieram wątróbki, rozpakowuję i muszę je bardzo dokładnie wypłukać w zlewie. Zatem otwieram, wrzucam wszystko do zlewu. Oczywiście zlew był umyty uprzednio, więc tutaj nie ma obawy, że coś tutaj pozostało w tym zlewie. I muszę je bardzo dokładnie przepłukać. Pozwala mi się <clears throat> dość dokładnie wypłukać, żeby nie było tutaj żadnych, żadnych pozostałości. I za chwilę przejdziemy dalej. Wątróbki mam przepłukane, odsączone, mniej więcej wyglądają w taki sposób. I teraz co muszę zrobić, to dokładnie je oczyścić. Wątróbka wygląda mniej więcej w taki sposób. Składa się z takich dwóch płatków, a zatem muszę je oczyścić z niepotrzebnych rzeczy, z jakichś tutaj przerostów. Oczywiście przekrajam na pół, żeby mieć jednolity element i oczyszczam z wszystkich rzeczy, które nie będą mi tutaj potrzebne. W ten sposób powstaną mi dwa takie jak gdyby płateczki. Ten większy na pewno się przyda, ten mniejszy być może też. To jeszcze zobaczymy. W każdym razie tak, w ten sposób wszystkie wątróbki muszę oczyścić. Te, które są oczyszczone, to nie ma problemu. Natomiast niektóre tutaj z tych elementów tłuszczowych takich będzie trzeba bardzo dokładnie oczyścić, bo tego jeść nie będziemy chcieli, bo to by w czasie smażenia tylko stwardniało i nie byłoby wystarczająco dobre. Wątróbki mam oczyszczone. Mniej więcej wyglądają teraz w taki sposób. Miałem kilogram siedemset gram w sumie wątróbek kupiłem. Mam około dwadzieścia deko, dziesięć do dwudziestu deko odpadu. To już nie na niewiele mi się przyda, to są rzeczy, które będą już tak naprawdę do wyrzucenia. Natomiast tutaj mam około półtora kilograma wątróbek oczyszczonych i pokrojonych. Odpalam gaz.
Potrzebuję nieco oleju i rozgrzewam olej na patelni. Teraz jedna ciekawa rzecz, dosyć istotna. Otóż wątróbka lubi pryskać. I w tym momencie, żebyśmy nie mieli całej kuchni od razu ubrudzonej olejem, czy też odpryskami jakimiś, ja wątróbki smażę najpierw pod przykryciem. Niech one się wypryskają, niech ta woda z nich odparuje, a następnie dopiero otwieram, żeby nie były zbyt mokre. Więc szukam jakiejś pokrywki. Coś tutaj znalazłem, jakąś pokrywkę. I za chwilę będę smażył moje wątróbki najpierw pod przykryciem. To będę musiał wyczuć, kiedy one mniej więcej będą już dobre. Mniej więcej tak wygląda oczyszczona wątróbka, bardzo ładnie. I będzie się ona nadawała do smażenia. Kładę na patelnię ile mi się zmieści, ale nie za dużo, bo będę musiał je potem poprzewracać. Nie na niezbyt dużym ogniu, to, to też muszę uważać na to, żeby ogień, którego, który mam, nie był zbyt duży. Kładę tych wątróbek mniej więcej tyle, ile mi się zmieści na tej patelni. One smażą się dosyć szybko, nie zmienia to jednak faktu, że trzeba uważać, żeby one nam nie przywarły do patelni, a także żeby się nie spiekły za bardzo. Potrzebuję szpatułkę jakąś, żeby nieco je oderwać, żeby się nie przykleiły do spodu patelni. Tak. I jak już widzę, że, że na pewno nie przywarły do spodu, to w tym momencie całość przykrywam i smażę do czasu, aż <clears throat> będą dobrze wypieczone z obydwu stron. W międzyczasie przewracam i w ten sposób całe półtora kilograma wątróbek smażę. Po trzech minutach możemy zdjąć pokrywkę. Jak już słyszymy, że już nasze wątróbki nie pryskają. Co prawda nigdy nie wiadomo, czy jeszcze gdzieś nam nie prysną w oko. Natomiast już teraz trochę mniejsze jest prawdopodobieństwo. Odkrywamy i pozwalamy im się jeszcze dosmażyć. Teraz, żeby nam woda odparowała z patelni, żeby one faktycznie były usmażone, a nie uduszone. I całość tego smażenia trwa około pięciu minut. Co bardzo istotne, musimy uważać, żeby wątróbek nie solić przed smażeniem. Z bardzo prostej przyczyny, może to jest oczywiste, natomiast posolenie wątróbki sprawi, że ona będzie twarda, miała taką konsystencję jakąś taką gumowatą, kapciowatą. Natomiast jeżeli ktoś chce sobie posolić, to zawsze można Po usmażeniu wtedy można ją posolić, nic, nic jej się nie stanie. Natomiast w trakcie smażenia wątróbki pod żadnym pozorem nie solimy. Zobaczymy, jak one tutaj wyglądają. Jeszcze troszkę poprzewracamy i za chwilę pierwszy rzut będziemy mogli z ognia zdjąć, wydaje mi się. W sumie całość smażenia około pięciu do siedmiu minut powinno wystarczyć. <clears throat> Tutaj, owszem, one powinny być przesmażone jak najbardziej, natomiast nie musimy się obawiać, że one nam się nie przesmażą, ponieważ później całość jeszcze włożymy do piekarnika na około dwadzieścia minut, więc e, tutaj na pewno nie będzie obawy, że nasze wątróbki byłyby surowe w środku, czy w jakiś sposób nie do końca odpowiednie. Można powiedzieć, że pierwszy rzut naszych wątróbek już jest usmażony. Zaraz będę je zdejmował z patelni. Jakiś widelec by mi się przydał. Mniej więcej usmażona wątróbka wygląda w taki oto sposób. I tak te, które już mi się tutaj usmażyły, zdejmuję, zdejmuję z patelni. Oczywiście <clears throat> ryzyko, że wątróbka pryśnie, zawsze jakieś tam drobne jest. Natomiast <clears throat> pozwolenie im się wypryskać na początku daje tę zaletę, że w zasadzie później one już coraz mniej pryskają i nie powinno być z tym problemu. Zwłaszcza musimy uważać przy nadziewaniu wątróbki widelcem, przy przekłuwaniu, ponieważ wtedy może się zdarzyć, że jeszcze coś nam pryśnie. No i pierwszy rzut naszych wątróbek wygląda mniej więcej w taki sposób. I tak muszę usmażyć całe półtora kilograma. Nasze usmażone wątróbki wyglądają mniej więcej w taki sposób. I teraz najtrudniejsza część, <clears throat> a mianowicie potrzebujemy boczek prasowany oraz śliwki suszone i naturalnie nieco wykałaczek. Wykałaczki mam tutaj. Natomiast zanim zacznę zawijać, nastawiam sobie piekarnik na około dwieście stopni. Będzie mi potrzebne trochę mniej, około sto sześćdziesiąt. Natomiast żeby dosyć szybko się nagrzał, nastawiam go na dwieście stopni. I teraz co robię? Biorę wątróbkę, biorę plaster boczku prasowanego i to wszystko muszę razem z jedną śliwką zawinąć, wziąć wykałaczkę i przedziać. Cała filozofia. Wszystko będę układał na wieczku z brytfanny. A więc biorę moją wątróbkę, mój boczek prasowany i robię taką mniej więcej roladkę z tego.
Przebijam całość, przebijam całość, wychodzi mi coś takiego. I to wszystko układam na brytfance i tak z każdą z osobna. Tych plastrów boczku mam około trzydziestu, więc wyjdzie mi około trzydziestu wątróbek. Zatem zaczynam od największych. Wybieram na początek największe wątróbki, bo potem pozostaną mniejsze, to one oczywiście też będzie je można wykorzystać jak najbardziej. Natomiast no, do naszych zawijasów wykorzystujemy te, które zrobiły nam się największe. I to wszystko układamy na brytwankę. Wyglądają mniej więcej w taki sposób w tej chwili, przed włożeniem do piekarnika. Oczywiście z drugiej strony zostało mi trochę wątróbek, zabrakło mi niejako boczku. Mam w tej chwili tutaj trzydzieści tych roladek, trochę wątróbki mi zostało. Tutaj to niczemu nie przeszkadza, ponieważ spokojnie mogę je ułożyć również w tej brytwance i na pewno zostaną zjedzone. A zatem wkładam wszystko do piekarnika na około piętnaście minut, czy też może trochę mniej, może trochę więcej. To jak długo będę trzymał je w piekarniku, to tak naprawdę zależy od tego, kiedy boczek zacznie mi się powoli wytapiać, zacznie mi się rumienić i wtedy wyjmę z piekarnika i to w zasadzie będzie gotowe. Także pozostaje mi poczekać kilkanaście minut. Minęło kilkanaście minut, zdążyłem sobie akurat nieco ogarnąć kuchnię i wydaje mi się, że moje wątróbki już będą gotowe. Zobaczmy, co nam tutaj wyszło. O. Tak, nasze wątróbki wyglądają w taki sposób, doskonale przyrumienione. Oczywiście, gdyby jeszcze je trzymać nieco dłużej w piekarniku, również mogłoby tak być. Natomiast, jako że to jest danie na jutro, bo dzisiaj jest Wielka Sobota, zatem nie jest to danie na dzisiaj przeznaczone, tylko właśnie jako jutro zakąska, jakaś przekąska do śniadania wielkanocnego. Także akurat jeszcze jutro będzie je można nieco przypiec. Tymczasem przykryję wszystko papierem. Jak ostygnie, schowam do lodówki i na jutro będą idealne jak znalazł. Doskonale przegryzą się z tą śliwką, a więc na pewno warto będzie tego spróbować. Jest to danie, które zaczerpnąłem od mojej mamy i w jakiś taki sposób opanowałem je, że dosyć dobrze mi wychodzi i na pewno wydaje mi się, że każdemu gdzieś, kto chciałby spróbować, zrobić, przyrządzić to danie, na pewno ono wyjdzie. Tymczasem, jeżeli filmik Wam się spodobał, zachęcam do kliknięcia łapki w górę, do udostępniania, a przede wszystkim do spróbowania samemu zrobić właśnie to danie wątróbki ze śliwką zawijane w boczku. Tymczasem pozdrawiam Was już serdecznie na dzisiaj. Cześć!